Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości.
To ja już tutaj włączyłem, to może pan niech kręci. Można wchodzić tutaj do dzieci, nie? Śpiewamy również, śpiewamy.
Rodziców w domu napawa radością, jak promyk słonka budzący się wiosną. Pilnie się uczy, pomnaża talenty, tak jak to czynił niejeden święty. Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości. Z gitarą w ręku pieśń Bożą śpiewa, z biednym się dzieli kawałkiem chleba, całym swym życiem chwali swego Pana, o nim pamięta wieczorem i z rana.
Piękna lilio.
Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości.
Już nie ma. Śpiewamy dalej.
W życiu Helenki są dziwne plany, ona przyjmuje ten od Boga dany i w młodym wieku jej misyjna droga prowadzi duszę w ręce Pana Boga.
Piękna lilio.
Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości.
Jeszcze jedna zwrotka.
Czego nas uczy ta młoda dziewczyna? Czytaj Słowo Święte, on życie zmienia. I chcę powiedzieć współczesnej młodzieży, ten jest zwycięzcą, kto Bogu wierzy. Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości.
A świętego Mikołaja nie ma. Może zawołamy, co? Święty Mikołaju, przyjdź do nas! Święty Mikołaju, przyjdź do nas! Jeszcze raz, Święty Mikołaju! Nie słyszy. Może mu się zepsuł ten, nie wiem, czy on jeździ kładem, samochodem, jeepem, nie wiem. Jeszcze raz. Święty Mikołaju! Ojej, chyba się zdenerwował, ale słychać, że idzie chyba. Może jeszcze, może te, nie wiem, co tam poprawia strój swój, długo coś siedzi tam, nie może wyjść. Może niegrzeczni byliście i dlatego nie chcę przyjść do was. Jakbyście, no tak, jakbyście byli grzeczni, to bym chętnie przyszedł, a tak się ociąga i ociąga i nie może przyjść. Jest? Jest, można brawo bić, jest. Dwóch aniołów aż przyszło.
Uśmiech do kamery poproszę.
Jeden taki zarośnięty się nie uczesał. No dobrze.
Co to za potwory?
Wiecie co? Ja sobie tak myślę, święty Mikołaj to chyba będzie wam zadawał pytania, albo można zrobić odwrotnie, że my będziemy zadawać pytanie świętemu Mikołajowi. Macie jakieś pytanie do świętego Mikołaja? Jakie macie? Pytajcie teraz, bo jak on was zacznie pytać, to będzie wam wstyd, że nie umiecie czegoś powiedzieć.
Miko...
A jak wy będziecie pytać, to on się będzie wstydził, jak nie będzie wiedział. Ja zadam świętemu Mikołajowi pierwsze pytanie. Święty Mikołaju, a, a powiedz, powiedz, ile ty masz lat?
Siedemset około. Tysiąc siedemset około.
Wow, no taka prawda. To ja, ja sprawdzałem w internecie, że urodził się w czwartym wieku, to ma tysiąc siedemset lat. A widzicie, że jak ktoś jest w niebie, to się wcale nie starzeje. W niebie się nie starzejemy. No to fajnie. Święty Mikołaju, a czym przyjechałeś do nas?
Saniami.
Saniami. A dało radę tak bez śniegu przyjechać?
Ale śniegu nie ma.
Magiczne są.
A, magiczne. Dobra, macie pytanie do świętego Mikołaja? On powie.
Nie macie pytań? Święty Mikołaju, a ja słyszałem, że twoi rodzice byli bardzo bogaci, tak?
Byli.
I mieli bardzo dużo pieniędzy i nauczyli cię, jak byłeś dzieckiem, że jak się jest bogatym, to warto pomagać tym, którzy czegoś nie mają.
Mieli. Mnie nikt nie nauczył, sam się tego nauczyłem.
I święty Mikołaj, jest taka historia tam o tych trzech sakiewkach. Możesz wytłumaczyć, co to tam było z tymi sakiewkami złota?
Dałem jakimś trzem biednym dziewczynom, żeby mogły wyjść za mąż.
No właśnie, bo jak dziewczyny mają wyjść za mąż, to muszą być, no coś mieć. I dostały, każda dostała sakiewkę złota, bo każda dziewczyna jak wychodzi za mąż, to musi mieć, co musi mieć dziewczyna, jak wychodzi za mąż? I piękne stroje, i pieniądze, no, no męża to tak, ale zanim wyjdzie za mąż, <laughs> to żeby mąż się zjawił, to ona musi mieć cały zestaw garnków. Nie no, bo musi gotować przecież swojemu mężowi, tak? Co jeszcze musi mieć kandydatka na żonę, bo inaczej nie wyjdzie za mąż. One były takie biedne, a on właśnie dał im trzy, to były trzy siostry, trzy sakiewki złota i kupiły sobie garnki, sztućce, talerze, zmywarkę, pralkę, żelazko, prasowalnicę i wtedy...
I co jeszcze?
I co jeszcze?
I co jeszcze?
I co jeszcze?
Bo wziąć to parusi.
I wtedy, jak już wszystko kupiły, to wtedy zaraz się zjawili chętni, żeby, żeby się z tymi dziewczynami żenić, tak? No właśnie. No jeszcze była taka historia, święty Mikołaju, kiedyś słyszałem, powiedz mi, czy to prawda, że kiedyś była na jednym morzu taka straszna burza wielka, no i ty, no była, była i tam na łodzi czy na kutrze płynęli rybacy i tak się bardzo bali, ta woda ich tak zalewała, straszny sztorm był, wielkie fale.
No na pewno było.
I wtedy słyszałem właśnie, że święty Mikołaj wkroczył do akcji i co wtedy zro- zrobiłeś?
Kazałem się im się pomodlić.
I jak się pomodlili, to co się stało?
Przestało padać.
No właśnie, święty Mikołaj mówi do nich: chłopaki, módlcie się, nie, stra- nie bójcie się, tylko módlcie, i Pan Bóg wtedy burzę uciszył. No właśnie, czyli patrzcie, tysiąc siedemset lat ma święty Mikołaj. Aniołowie też wyglądają na dosyć <laughs> młodych.
No i dobrze. Święty Mikołaju, jaką przyjmuję zasadę? Nie wiem, tak każesz coś dzieciom zrobić, czy tak od razu dasz prezenty, tak?
Najpierw to niech powiedzą, skąd pochodzi kolęda Cicha Noc.
A skąd pochodzi kolęda Cicha Noc, które dziecko wie? Nie, nie wiem. Z? Z YouTube'a. Na YouTubie to chyba my będziemy, jak będziemy grzeczni. Czyli, no to dobra, to ja powiem skąd i biorę prezent za was, nie? Ja słyszałem, że ponoć, że, że z Niemiec, że oni śpiewali, jak, jakiś kompozytor u, u, ułożył tę kolędę Cicha Noc, czyli Stille Nacht, Heilige Nacht, nie? No i tak powstała i później po angielsku, po polsku i wszędzie śpiewają. Święty Mikołaj, następne pytanie masz?
Niech oni pytają.
O!
Chciałam zapytać, czy dostanę paczkę w tym roku.
Jak tam święty Mikołaj będzie?
Jak będzie pani grzeczna, to czemu nie?
Pod warunkiem, że będzie grzeczna, to czemu nie? To trzeba być grzecznym. O! Jeszcze macie jakieś pytanie do świętego Mikołaja?
Czy wie, gdzie się znajduje?
O, czy wiesz, gdzie się znajdujesz?
W kościele.
W kościele. No, no.
A w jakim mieście?
W jakim mieście? O! W jakim mieście jesteś, święty Mikołaj?
Koło Świebodzina, bo to tak średnio bym powiedział miastem.
Koło Świebodzin to jest miasto, a my jesteśmy miasto tutaj? Wioska, nie?
Miasta.
Jeszcze jedno pytanie, święty Mikołaju, chcesz? Tak?
A dadzą, to tak.
Zastrzelcie go jakieś pytanie.
Masz talerze?
Czy masz talerze?
Nie mam talerzu.
Nie ma, bo po co? Po co? W niebie już nie trzeba jeść. W niebie już nikt nie je, bo tam nikt się nie...
Szkoda.
Czy mój kolega mógłby dostać rózgą?
Ale za co?
Co?
Nie. On pytał, czy kolega, no, mógłby dostać rózgą, no ale nie będzie...
Jak to jest rózga, jak mi przyniesie?
A, no, właśnie trzeba uważać, bo święty Mikołaj może... Ale nie ma...
Ja bym nie powiedział, że to rózga będzie.
Ta laska, którą trzyma, to się nazywa... Jak się nazywa ta laska, którą święty Mikołaj trzyma? Nie, rózga, nie. Każdy biskup ma taką. To się nazywa pastorał. Też na P, ale nie patyk, nie kijek, tylko pastorał. Tak jak pasterz, tak jak pasterz ma zawsze też takiego kija, ale żeby odganiać wilki, żeby nie przyszły, odganiać jakieś groźne zwierzęta.
Od kiedy kijek jest na py?
No właśnie. Jeszcze macie pytanie?
No, proszę.
Czy Mikołaj obchodzi roraty?
Czy chodzisz na roraty, Mikołaju?
Nie, nie trzeba, nie wiem.
Aha, że w niebie już nie ma, ale tutaj na ziemi są.
Czy może pan powiedzieć mojemu kolegowi, żeby na drugi rok się zachowywał grzecznie, a nie denerwował całą wioskę?
To niech twój kolegów będzie grzeczny.
Na szczęście Mikołaj nie wie, który to chłopiec tak denerwuje innych, ale on się na pewno zmieni. Bo jakby się nie zmienił, no to wtedy święty Mikołaj wkroczy do akcji, ale na pewno się zmieni. To jeszcze jedno pytanie macie?
No.
No, jak ze śmiechu nie może zadać pytania, to musi być bardzo poważne. Jakie pytanie? Proszę.
Syna?
Czy masz syna?
To tak średnio bym powiedział.
Średnio. Nie wiem, co to znaczy, ale średnio. No to jeszcze ostatnie pytanie ktoś ma? Może ktoś dorosły ma do świętego Mikołaja jakieś pytanie? Chciałby się coś dowiedzieć? Może do aniołów, a może do aniołów macie pytanie? No, jakie?
Czy masz żonę?
A, czy masz żonę, święty Mikołaju?
Nie, nie ma.
Nie, nie ma.
W niebie nie ma takich rzeczy.
Właśnie w niebie już tak, nawet jak ktoś ma żonę na ziemi, to w niebie już jesteśmy tak zakochani w Panu Bogu, że już nie, nie, nie potrzeba żony czy męża. Czy ma rodzeństwo? Masz rodzeństwo, brata, siostrę? Nie?
No nie wiem. Nie, nie mam.
Nie. No święty Mikołaj właśnie był jedynakiem, a mimo wszystko, że był jedynakiem, to nie był taki samolubek, że tylko wszystko sobie, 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 tylko właśnie rodzice go nauczyli, żeby się z innymi dzielić.
A czy to prawda, że dałeś, oddajesz swojego konia za biednego ucznia?
Nie wiem. Wiecie, jak Filip, jak spojrzysz tam z tyłu, jakbyś dał radę zobaczyć, jeden święty na koniu, bo chyba o koniu tutaj mówiłeś, właśnie tam jedzie, to jest święty Marcin, który jechał na koniu, zobaczył biednego człowieka i on był tak biedny, że nie miał się w co ubrać i wtedy święty Marcin rozciął wielki swój płaszcz na pół, dał mu połowę tego płaszcza i później święty Marcin, jak spał, w nocy przyśnił mu się Pan Jezus i mówi: Marcinie, dziękuję Ci, że mi dałeś płaszcz. A Marcin mówi: Tobie, Panie Jezu, dałem płaszcz? A mówi: tak, bo wszystko, co zrobiliście jednemu z tych najmniejszych, to mnie uczyniliście.
To właśnie święty Marcin jeździł na koniu, bo był rycerzem. To jak coś, to zawsze patrzcie do tyłu, tam u góry jest obraz świętego Marcina. Ale u nas w kościele nie ma świętego Mikołaja na obrazie. Nie, na żadnym nie ma akurat. No to co? Dajemy prezenty chyba, nie? Czy nie chcecie? Nie, nie chcecie, nie? Nie, nie. To święty Mikołaj w czwartek zawiezie wszystkie prezenty do Darnawy, nie? A w Radoszynie nie musi dawać, nie? I tutaj razem ze świętym podpisywaliśmy. Antoni Parmonik, nie wiem czy znany. Podpisany każdy prezencik. Nie wiadomo, czy był grzeczny.
Grzeczny byłeś?
Grzeczny?
A biłeś brata?
Aha. Się nie da chyba bić brata, brat zaprosił. Teraz przyjdzie Jakub Okniński, o właśnie.
Grzeczny byłeś?
No, pewnie, że był grzeczny. Teraz mamy paczuszkę dla Filipka Hoszowskiego. Filipek podchodzi.
Grzeczny byłeś?
Grzeczny, od razu widać, że teraz Zosia Gorsiak. O, ona to już naprawdę musiała być grzeczna.
Wow!
O, i święty Mikołaj coś dostał. To Jasiu Gorsiak dostanie paczuszkę.
Drugi już dzisiaj.
Bartka Sroki nie ma, widzę, chyba. Tutaj jest dla Amelki Banak. Pozwólcie, żeby przyszła, odebrała.
Grzeczna byłaś?
Tu jest dla Jasia. Jasia którego nie ma akurat. Tu jest dla Hani. Hani, to weź dla Hani. Tutaj jest dla Marcelka Gorsiaka. Tutaj jest dla Grzeczny.
Grzeczny byłeś? Nie.
Mikołaj trochę nie dowierza. Tutaj jest dla Norberta Dużego. Norberta nie ma, bo on studiuje, ale paczkę zaczeka. Tutaj jest dla Szymona Parmonika.
Do domu się tam przekażę.
To się przekaże. Tutaj jest dla Maćka Gorsiaka. Nie?
To też się przekażę, bo nie ma.
Też się przekaże. I tutaj nie zdążyliśmy jeszcze rozpakować, ale to otworzymy.
Bo ksiądz tak tak tak.
O, tutaj jest dla Wiktorka Łabęckiego, który też już studiuje, więc nie ma możliwości.
To się też przekaże.
Tutaj jest dla Kuby Sinkowskiego. Proszę. Jakuba nie ma, ale jest też dla Wojtka.
Twój brat był grzeczny?
Tutaj jest dla Oktawiana. Proszę bardzo.
Byłeś grzeczny?
Tutaj jest dla Kuby Tarnowskiego. Zapytaj, czy był grzeczny.
Grzeczny byłeś? Wątpię.
Tu jest dla Natana. Nie wiem, czy był grzeczny.
Wątpię.
Tutaj jest dla Marcelka Bogusza. Nie ma, to tutaj zostawimy, będzie czekać. No i jeszcze mm, przecież mamy tutaj dla Wojtka, który czeka, Sinkowskiego też.
Ale sobie nie wziął, nie?
No i tutaj jest jeszcze dla Agniesi Kuriata. Agniesia się doczekała.
Grzeczna byłaś?
Na pewno grzeczna. A tutaj jest dla Huberta Gorsiaka.
No. A dla Mikołaja gdzie?
I jeszcze dla Adasia Kuriaty jest i
Nie ma Huberta. A dla Mikołaja gdzie?
tutaj jest dla Basi Brożyna. No i jeszcze, no bo się odkleiło, tak?
Robert zapomniał, widzę. Grzeczna byłaś? Ty wyglądasz na grzeczny, na grzeczny.
Proszę.
A ty byłaś grzeczna? Wyglądasz tak, jakbyś przeklinał na każdym kroku.
No to pięknie. Wszystkie dzieci dostały, tak? To się bardzo cieszymy. No co, święty Mikołaju, co dzisiaj wieczorem jeszcze robisz? Już odpoczywasz, czy jeszcze gdzieś dalej jedziesz?
Się okaże.
A, bo to jeszcze musi sprawdzić sobie plan, swój organizer, bo to ma święty Mikołaj tyle roboty, że do nas dotarł dziesiątego grudnia dopiero, no ale dotarł, udało się. Także dziękujemy świętemu Mikołajowi. To teraz to może jakieś zdjęcie trzeba sobie zrobić z Mikołajem, nie? Pamiątkowe, tak? Bo później z Mikołajem, żeby, żeby było to co. Święty Mikołaj stanie tu z przodu, dzieci podejdą. Kto chce zdjęcie, niech mama czy babcia zrobi zdjęcie ze świętym Mikołajem, nie? I z aniołami.
Ja nie gryzę, tylko w całości połykam.
Kapuś, kapuś.
Może księdza poprosimy też do zdjęcia?
A ja się nie zmieszczę.
A,
Kto ma taki wielki telefon, żeby mnie... Ja się nie zmieszczę. Spróbuję, może. Ale to ja się nie zmieszczę.
Czemu pan nie weselny
Mikołaj!
Mikołaju, bo tu zdjęcia robią.
To na końcu.
No poprawcie włosy. Włosy, uśmiechy.
A jeszcze ktoś tutaj taki prezent dla księdza zostawił.
Ja byłem niegrzeczny, to nie będę brał.
Ale to ciężko.
Pożegnamy się z Panem Jezusem. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Jezu, błogosław rodzinom naszym. O Jezu, błogosław rodzinom naszym. O Jezu, błogosław rodzinom naszym. Święta Jadwigo, módl się za nami. Święty Mikołaju, módl się za nami. I zapraszam na piątek na rogaty, na piątek na siedemnastą.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, tak można najprościej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, tak można najprościej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce.
Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak można najprościej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swoim dzieciom chce.